Siemaneczko, dzisiaj Wam powiem, jak minęła nam majóweczka na Uberze. Nie było to zbyt super mega doświadczenie. Bardziej by się opłacało zostać w domu niż, niż yy, tracić swój czas. Myślę, że coś się poprawia, ale w tym roku dalej jest lipa. Na osiem godzin trzeciego maja wyszło mi niespełna trzysta złotych na aplikacji, czyli minus wszystkie jeszcze inne koszty, które tam wiadomo każdy musi sobie tam ponieść. Czyli jak dla mnie bardzo, bardzo słabo. To nawet nie, nawet nie jest chyba trzydzieści pięć złotych na godzinę brutto, bo to jest brutto, nie netto, w sumie no taki przychód, gdzie od tego jeszcze wszystko trzeba odprowadzić. Także jak na majówkę, znaczy no w sumie możliwe, no, no jest majówka, wszyscy pewnie gdzieś wyjechali, nikt nie jeździł i tak w miarę, no, no tak czy siak już się coraz mniej opłaca. Mnie ciekawi tylko, jak ten strajk dalej pójdzie, o co tam w nim chodzi w ogóle i czy już coś tam się pokazuje na tym strajku i coś tam jakieś ma to w ogóle, nie wiem, postulaty czy coś, żeby coś miało się zmienić, jak i dlaczego. Muszę o tym przeczytać, to będę Wam mówił, jak coś się dowiem, o co w tym strajku uberowskim chodzi. Tak czy jak na razie jeździć się zbytnio nie opłaca, ja tylko sobie dorabiam, jak mam czas po prostu i z nudów i w sumie też dla kanału sobie jeżdżę, no to tak tylko sobie patrzę, czy coś, coś tam się poprawia, ale dalej jest żenatka. No chyba, że ktoś sobie wziął tam dofinansowanie, no to jeszcze, jeszcze w miarę mu się to pewnie będzie opłacało przez ten pierwszy rok, gdzie tam dostał te czterdzieści tysięcy na auto, to, to wtedy jeszcze się opłaca, ale później Lipton. Dajcie znać, jak u Was poszła majóweczka. Trzymajcie się, siemano.